Także siema, to jest już dzisiaj drugi odcinek, który dzisiaj wrzucę. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się zdąży wrzucić. I zacząłem od trzydziestej trzeciej rundy, bo po prostu, żeby nie było nudno. W sumie, dobra, nie wiem czemu, ale żeby nudno nie było po prostu, no. Wiecie, o co chodzi. No, więc sobie zagramy dobre no w sumie, ten medium. Tutaj mam tego tak shootera, też będę szedł pod tak zona, ninja i obymy.
I'm waiting.
I jeszcze farmy. Ale farmy to tam mniejsza. Hmm. Czy coś jeszcze bym chciał postawić? Może, jaki ty masz zasięg, kolego? Taki, no to nie wiem, czy będzie mi sięgać, ale... A tu? Tu też niestety nie ma, ale jakbym postawił jeszcze tu kilka, chociaż dobra, tyle mi wystarczy. Jak pójdę pod plantację, to będzie git. Propsy. No i pięknie, to się nazywa biznes. I tak plantację mogę kłaść, no. No proszę państwa, no. Dzień dobry przecież. No, tutaj jakieś regeny zielone lecą, ale mi nie straszne. Tak myślę. Bo trochę się przebijają, ale przydałoby się coś ulepszyć.
I'm waiting.
Tylko <clears throat> tak średnio mam pieniądze, a po drugie nie wiem co. Czy postawić właśnie coś nowego, czy... Hmm. No, nie wiem. Może byśmy helikopter postawili po prostu. I koniec problemów by był. E, albo wiem, Juggernauta bym postawił tak na środku. Po prostu. E, strong Juggernaut i żeby widział kawał, bo to się może przydać. Ale żeby był też na strong, bo to też chyba raz dwa, trzy no. Yy, myślę, że możemy teraz zbierać na kolejną plantację. I potem mogę postawić super małpkę. No, nie wiem, czy, czy to będzie rozsądna decyzja. Raczej nie, więc tego nie robię, ale postawiłbym na pewno drugą plantację i postawiłbym też alchemika, żeby boostował te wszystkie jednostki.
Moab,
Oj, pierwszy Moab, dobra. Skupienie, skupienie, skupienie. Dobra. Ten alchemik chyba sytuację uratował. Nie wiem, takie mam wrażenie. Może tak, a może nie. Nie wiadomo. Ale dobra, to już jest drugi odcinek, który dzisiaj nagrywam, więc już tak się czuję pewnie.
<laughs> No. Możecie słyszeć po tym, jak mówię, bo tak mówię na chillu. Yy, bym postawił teraz kolejną plantację, bo, bo mogę przecież. Yy, teraz bym poszedł pod, pod kolejną plantację, bo przecież im więcej pieniądzów, to tym więcej genjutsu. Się opłaca, ale ym, też bym coś postawił na kamo oprócz tych dwóch jednostek. By się przydało. Na pewno genjutsu tutaj wlatuje. Jeszcze może jeszcze druida pod cofanie. No, druida pod cofanie. Tutaj bym walnął. Yy, tu i to. O. Pięknie. Żeby cofał. Chociaż tu mogłem. No, tego nie przemyślałem. No. Średnio, ale teraz bym gdzieś tu postawił helikoptera. Chociaż... Albo postawię łódź, postawię tak i pod to. No. No i będzie git. Coś tam pomoże. Może nie dużo, ale żeby biło wszędzie. Bo na razie nie mam takiej jednostki, jeszcze to kupię. No i teraz bym się skupił właśnie na helikopterze. Albo może overdrive. No, wiecie co.
Sweet.
Dobra, overdrive. Przyda się. Uwierzcie mi. Chociaż nie wiem. Może, a może nie. <laughs> Lotnisko to nie. No, nie wiem, co bym mógł. No, ten helikopter jedynie, tak to wydaje mi się, że już wygrałem. Chociaż jeszcze pewnie dostawię coś. Mógłbym go już teraz dostawić, tylko tak nie ma miejsca za bardzo. Ale bym postawił go tu, żeby był tak bardziej o, tak dalej, ale żeby był pod to, to drzewko, żeby było. To, to mogłoby być git nawet. No, to na razie zostawię tak, a teraz się skupię na tym helikopterze. Yy, będę szedł pod... chyba pod dolne ulepszenie z mopsów, bo to będzie całkiem git. Yy, pięćset, daj mi pięćset kotarców, dziękuję bardzo. No, yy, będzie cofał Moaby, a to potrzebuję. No i właśnie o to mi chodzi. I żeby ta łódź mogła jeszcze strzelać. No to będzie idealnie po prostu.
What next?
Mm. Tak myślę, co jeszcze mogę zrobić. Może bym coś dostawił.
No nie wiem, tak ciężko mi powiedzieć, co bym mógł dostawić. Dobra, chociaż nie. Bądźmy dziwni. Ja się będę dziwny i postawię super małpkę. Hmm. O ile jest miejsce. Ojej, tylko nie ma takiego miejsca. Chociaż idealne. Dobra, widzimy się na pięćdziesiątej piątej rundzie, bo już trochę film trwa. Mamy pięćdziesiątą piątą, w ogóle przylecę sobie tą super małpkę boksa. W ogóle zapomniałem o tej armacie. dwa tysiące osiemset muszę uzbierać. Na pewno mam nadzieję, że pomoże.
Rise!
Ale widzę, że kamo jest tu problemem. No, kamo jest dużym problemem.
Moa, handle it!
No, tutaj... O, mam las. Las oczywiście da mi kolejne pieniądze, ale mogę to kupić za dwa tysiące osiemset. No i teraz nie wiem, czy coś jeszcze muszę ewentualnie Ball Lightning kupić, ale nie wiem, czy jest sens.
I'm waiting.
Może. Żeby tak właśnie puścił kulę. Żeby było nawet gin. Tylko
Rise!
może będzie ok. Też bym ninja postawił pod yy, dolne drzewko, żeby też na początku coś robiło. Tylko nie mam za bardzo pieniędzy, to mnie martwi. Bo na flash bombę jakąś mi to nie starczy. A, a na sticky bombę to tym bardziej. Szczególnie, że już jest sześćdziesiąta runda. Więc powinienem, no, no nie powinienem, tylko fajnie by było, jakbym miał. Ale dobra, myślę, że możemy zrobić taki myk, że po prostu pyk, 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 pyk.
B F B, handle it!
I sticky bomba, pyk.
Target. Rise!
No i dobra, wygraliśmy. Nawet super małpa, chociaż dobra, coś zrobiła, ale wygraliśmy, więc yy, no sto dwadzieścia pięć, fajnie. No i to koniec tego drugiego odcinka. Powiedziałem, że będzie, no i był. A więc nie.